Niedzielny poranek, po nocnym oberwaniu chmury i porannym deszczu idę zobaczyć, czy na miejscówkach z krasnoborowikami ceglastoporymi i prawdziwkami cokolwiek się pojawiło. Padało mnie jeszcze raz kilka dni temu, więc w lesie jest mokro bardzo. Tylko czy już się zdążyła zawiązać grzybnia. Zaraz posprawdzamy miejscóweczki. A najwyżej będzie to tylko czysty spacerek. W dniu wczorajszym byłem na kureczkach i ich nazbierałem dość sporo. Także grzybków mam. Tylko tu bardziej chęć sprawdzenia, czy cokolwiek jest. Nagrania filmiku, pospacerowania. O, zobaczcie, pierwszy już jakiś dziwny grzybek widzę. Nie wiem, co to jest. Ale blaszkowy od spodu, więc go nie będę podnosił. Sprawdziłem tylko. Dobra. Zastanawiam się, którędy tu wejść. Myślę, że tędy będzie bardzo dobrze. O tyle tylko kawałeczek. Dobra. Wchodzimy w pierwszą miejscówkę, tą co zawsze. Ostatnio tutaj nic nie było, ale wcześniej kilkadziesiąt grzybów ta miejscóweczka już dała. Przespacerujemy, zobaczymy. Może się okazać, że będzie jeszcze za wcześnie na to, aby mm, grzybnia zdążyła się po tych deszczach zawiązać, bo wcześniej były bardzo duże upały. Jednak przespaceruję się. Zobaczymy. Najwyżej, tak jak mówiłem, tylko będzie spacerek dla zdrowotności. To też bardzo dobre. Jak słyszycie, ptaszki pięknie ćwierkają. Kwilą, nie wiem jak to się nazywa fachowo. Także niech się tu fachowcy wypowiedzą. Posłuchajcie. Piękne dźwięki. Słyszę jakąś syrenę alarmową. Nie wiem, co to jest. Z czym to związane. Czy to straż, czy z innego powodu. Ale słychać jakąś syrenę. Dobra, idziemy dalej. Tu coś rosło, ale już widzę, że uschło. Znaczy spleśniało bardziej niż uschło.
Tu kolejne coś takiego, zobaczcie. Też tak jakby stary grzyb był jakiś. No nie było mnie tu coś koło tygodnia. Nie będę mówił dokładnie, bo nie sprawdzałem tego. Ale coś koło tygodnia mnie w tej miejscówce nie było. Jeździłem głównie za kurkami. Byłem wczoraj i byłem w poniedziałek, jeśli mnie pamięć nie myli. No nic tu nie widać. Więc przespacerujemy się jeszcze kawałek. Jakby nic nie było, to ten film najwyżej się nie ukaże. Ale mam nadzieję, że chociaż jedna, dwie sztuki się trafią i będzie można cokolwiek pokazać. A jeśli nie, no to trudno. W lesie jest bardzo mokro, naprawdę bardzo mokro. Trawy e, już mnie przemoczyły buty. Jest temperatura dzisiaj wyjątkowo chłodno, bo jest dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć stopni. To nie ma jeszcze takiej tragedii. <clears throat> Dlatego spacerek będzie taki rześki. Dużo jest wilgoci w powietrzu. Na szczęście przy tej niskiej temperatury, temperaturze jeszcze nie ma takiej sauny, jaka była wczoraj. Wczoraj to było strasznie w lesie, ale za to były grzyby. Dzisiaj nawet na razie nie ma tragedii z owadami. Dlatego zaraz się udałem po deszczu, żeby uniknąć ich. Tylko jak widać w tych miejscówkach też jest cisza z grzybami. Tak, to naprawdę spacerek jest super. Temperatura nie taka uciążliwa. Wilgotność dzięki temu też nie. No, zobaczcie, pierwsza betka. Tutaj gołąbek jakiś. Jednak nie jest to grzyb szlachetny. Także mnie nie interesuje.
Robię dzisiaj tylko króciutki, króciutką tą trasę, bo nic na razie nie widać. Pójdę w te najbardziej obfite w krasnoborowiki miejsce. Jeśli tam nic nie będzie, to od razu się będę udawał do samochodu. Dlatego nagrywam ciągiem, żeby był ten film chociaż ze dwanaście minutek, bo może się okazać, że tylko tyle będę w lesie. Zobaczymy, co się będzie działo. No powiem wam, pięknie ptaszki śpiewają. Także nie będę przeszkadzał moim komentarzem, tylko wsłuchajcie się w dźwięki lasu. Z przodu mamy jakiegoś gołąbka. Donośnie go słychać. Ten las już w tym roku oddał bardzo wiele. Także trzeba mu dać odpocząć. Jednak po takich deszczach liczę, że za kilka dni może coś się tu pojawić. Las jest piękny. Wreszcie ten mech odżył. Jest ewidentnie taki jaśniejszy. Dostał dużo wody i... O, coś mnie gryzło w nogę. Dostał dużo wody i dzięki temu jest taki bardziej puszysty. No niestety, ale chyba to będzie tylko spacerek, bo tu już dochodzę do miejsca tego, w którym najwięcej zawsze jest. Jednak zawsze do tej pory coś się już trafiało, a dzisiaj nic. Temperatury powyżej trzydziestu stopni wysuszyły grzybnię i żeby ona od nowa wystartowała, to potrzeba kilka dni. Liczyłem, że po tym pierwszym deszczu, który był, nie pamiętam, w czwartek, chyba w czwartek, coś ruszyło, jednak chyba było za sucho i ta ilość deszczu nie wystarczyła do tego, żeby grzybnia wystartowała.
Nawet nie wchodzę w te miejsca tutaj, co zawsze chodziłem. Tylko kieruję się od razu tutaj. Bo to tutaj zawsze najwięcej było tych, praw-, e, tych krasnoborowików ceglastoporych. No ale jak widzicie, nie ma nic. dziesięć minut chodzę po lesie już prawie i zobaczyłem dwa tylko te gołąbki, jakieś różowe, pomarańczowe, czerwone. Nie wiem jak, jaka to była odmiana. Niektórzy to nazywają betka czerwona. Nieważne jakbyśmy to nazwali, ale nie ma żadnego grzyba szlachetnego. I to jest najważniejsze. Tu zawsze ich było bardzo dużo. No nic. W takim razie kieruję się jeszcze kawałek lasem, ale już w kierunku wyjścia na drogę i będę stąd uciekał. Dzisiaj niestety taki filmik tylko ze spaceru będzie chyba. Koszyczek, jak widzicie, totalnie pusty. Nie ma w nim nic. Zobaczymy. Ale wiecie co? Ja już się nie spodziewam grzybów. A tu zobaczcie, zobaczyłem takie śmietnisko. To pozbieram chociaż śmieci. I to będzie dobry pomysł dla lasu. Widzicie, jakieś butelki, nie butelki, puszki. Chociaż część tego syfu. No tu jest jakaś woda. Zaraz to wyleję, żeby nie nosić ciężarów. Tutaj kolejna. Zabierzemy to szkło, bo szkło jest najgorsze w lesie. Opa. Ileś tych butelek sprzątniemy. Zawsze ich tu będzie dzięki temu mniej. Dobra. Tyle butelek, nie biorę więcej z powodu kontuzji kręgosłupa, żeby nie dźwigać. Także chociaż tyle dobrego zrobimy dla lasu, że jak nie ma grzybów, a las nam zawsze tutaj dawał grzyby, to dzisiaj zrobimy porządek i posprzątamy, żeby było czyściej. Także jak widzicie, pożyteczna rzecz zrobiona.
Nic nie poradzimy, że takie miejsca w lesie się jeszcze znajdują. Staram się, jak wiecie, jak nie ma w lesie grzybów, zawsze uprzątnąć ten las. Bardzo szanuję ludzi, którzy e, za każdym razem chodzą do lasu i go sprzątają. Jest parę kanałów e, z tym związane. Także pozdrawiam wszystkich chłopaków i dziewczyny, które czyszczą las. Nie będę wymieniał z osobna, żeby kogoś nie pominąć. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Kto chodzi i sprząta las. Worki, całe śmieci wywożą. Także szanujmy ich pracę. Bo naprawdę wykonują kawał dobrej roboty. Jak możecie, to poszukajcie takich kanałów na YouTubie. Ja się postaram pod tym filmem w opisie dać kilka hashtagów do tych osób, które sprzątają, ale mówię, jakbym kogoś pominął, to proszę się na mnie nie gniewać. E, wiem, że ci ludzie robią super robotę. Jak widzicie, już tu wychodzę. Jestem dwadzieścia metrów do wyjścia do drogi. Krótki spacerek. Tu nic w mojej miejscówce nie ma w dniu dzisiejszym. Pojadę, wyrzucę te śmieci i zastanawiam się, czy w takim wypadku nie udać się od razu na kurki jeszcze raz dzisiaj, ale nie wiem, czy jest sens już. Powiem szczerze, tych kurek mam tak dużo, że już w zamrażarce mi się nie za bardzo mieszczą. Już są zlokalizowane w trzech zamrażarkach. Kurki jeszcze zeszłoroczne kanie usmażone. Także muszę je pozjadać, bo nie będę miał gdzie ich przetrzymywać. Ja kurek nie marnuję, gdyż moim zdaniem nie jest to smaczny grzyb w marnacie. Wolę inne grzyby. Jedynie do czego ich używam, to tak jak wam mówię, mrożę je. E, wtedy są dodawane do, albo robione sosy z nich, albo dodawane do e, zalewajki, ewentualnie jajecznicy. A na bieżąco to tak samo, sosik, jajeczniczka jakaś. E, na bieżąco raczej teraz zalewajek nie jadam, tylko bardziej okres jesienno-zimowy, więc tylko takie bieżące jedzenie. Dobra, jak widzicie, już wyszedłem tutaj. Teraz muszę delikatnie zejść. Jest tu dość niebezpiecznie, bo jest tu woda na dole, ale dobra, przeskoczymy. Jestem już blisko samochodu, samochód jest tam. Grzybów nie ma. Syf zebrany, trochę butelek.
Wywalimy je do śmietnika. No i tyle. Także dzisiaj po spacerku. Może jeszcze się gdzieś udam, a może nie. Ale to zobaczycie w następnych filmach, czy będzie jeszcze z niedzieli, czy już z następnych dni. A ja Was serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się i na razie. Zobaczcie, ile uli jest w lesie rozstawionych. Będzie przepyszny miodek. Ciekawe, kto się tym zajmuje, bo z chęcią bym taki miodek kupił.